Chcę powiedzieć, dlaczego ja nie zagłosuję na Polskie Stronnictwo Ludowe, bo to jest w ogóle, niektórzy twierdzą, że wielkie nadużycie, że używacie w ogóle tego sformułowania Polskie Stronnictwo Ludowe. W strukturach samorządowych opieracie się na działaczach ZSL-u, którzy wiadomo pozapisywani byli do służby ORMO, którą znowu sterowała Służba Bezpieczeństwa i odpowiednio kreowali i wyrabiali poglądy w czasach PRL-u odpowiednimi przydziałami, odpowiednimi usługami w kółkach rolniczych, tym wszystkim. I dzisiaj to społeczeństwo jest takie, jakie jest. Trzeba właśnie wyciągnąć te wnioski z tego, stanąć właśnie, to jest tak trudno bardzo, stanąć w prawdzie i będą wyniki o wiele lepsze, bo dzisiaj jesteście Państwo na granicy progu wyborczego tak naprawdę. Taka jest prawda. Szanowny Panie Premierze,
Czy to jest pytanie, czy to jest jakiś wygłaszany monolog?
Pan poruszył tutaj na koniec problem kuchenki gazowej tu jednego z pana. Znaczy to pan poruszył, ale pan jest odpowiedzialny przecież, to nie jest moje, za wyjątkowo niekorzystne kontrakty gazu właśnie z Rosją. Te kontrakty, co spowodowały, że są na wiele lat dzięki panu, jak również ten gaz jest bardzo drogi. Wiadomo, że gazu olbrzymiej ilości pochłaniamy do produkcji nawozów sztucznych. Co PSL, wiecie Państwo dzisiaj, ja wczoraj na telewizji Trwam słyszałem taką wypowiedź, że dzisiaj przystępując na przykład do siewu zbóż, Polskie Stronnictwo Ludowe przeforsowało taką ustawę, że swoim materiałem siewnym będzie to karane. Ze względu na jakąś tam patent, jeśli chodzi o wytwarzanie zbóż. Ja może to tak, ja może to dokładnie nie potrafię tego nawet sprecyzować, ale coś takiego wczoraj słyszałem. Odwoływanie się przez prezesa Piechocińskiego do wartości, to ja wam powiem tak, no ja nie zagłosuję, bo ja na tej sali, jeżeli się odwołuję do wartości patriotycznych, historycznych, no to jestem wyśmiany. No jak ja mogę zagłosować dzisiaj na to Polskie Stronnictwo Ludowe? No ludzie skażeni, tutaj ci działacze są tym systemem okupacyjnym, ja to na swoim grzbiecie, to ja nie, panie premierze, to nie jest tak, że ja bym chciał jakąś panu uszczypliwość zrobić i bo Polacy tak mentalnie właśnie po zaborach to tak lubią, jak ktoś jakiś dostojnik, to też się rozkręcić i tak go dokuczyć mu. To mi naprawdę nie leży na sercu, ale mówię, no jestem tutaj bardzo No to prześladowany bym powiedział przez właśnie działaczy, no ale ja mówię, Polskie Stronnictwo Ludowe to jest za duże nadużycie, bo
Ale decyzja należy do każdego obywatela. Na kogo ma zagłosować.
Odpowie, tu jest świętym.
trzeba stanąć właśnie w prawdzie. Szanowni Państwo, jeszcze chciałem poruszyć, przypomniało mi się, panie premierze, no prawo łowieckie. No, panie premierze, prezes Piechociński teraz miał spotkanie z myśliwymi.
Ktoś się pomylił, że jego brat dał zezwolenie.
No nie może być tak w tym państwie, wy jako przyszli parlamentarzyści, że dzisiaj jest tak, że moje grunty wydzierżawia się kołu łowieckiemu, nie pytając zgody o właściciela.
Zresztą to zabijali ludzi, a nie zwierzyny.
No jest to absurdalne, jest to niedopuszczalne. W żadnych krajach unijnych nie ma czegoś takiego. Albo uznajemy prawo własności, albo go nie uznajemy. No trzeba dążyć do tego, trzeba to mieć na uwadze. I tyle. Ja, tak jak mówię, kończę dzisiaj obrady sesji, bo uważam, że trzeba wysłuchać teraz słów księdza biskupa.
Dziękuję bardzo,
Proszę to mieć na uwadze i na myśli.
bardzo proszę pana premiera o odpowiedź.
Ja przepraszam, bo nie zauważyłem tego, zanotowałem sobie, ale przy odpowiedzi nie odpowiedziałem na to upamiętnianie osób, które walczyły o Polskę, szczególnie po II wojnie światowej. Otóż jeżeli chodzi o upamiętnianie działaczy PSL-u, to w każdym regionie staramy się, żeby też lokalne środowiska, lokalne struktury PSL-u upamiętniały tych, którzy tu żyli, działali i ginęli. I w wielu miejscach takie i monumenty, i tu jak spojrzycie choćby po naszym regionie, to każde środowisko, jeżeli jakaś osoba zginęła, to ona i w pamięci, i czasami właśnie jest też pamiątkowa tablica, są też nazywane na przykład szkoły imieniem tych osób, które walczyły. Ja mogę powiedzieć o takim działaczu PSL-u Władysław Kojder, który zginął właśnie po wojnie już, po wyzwoleniu, dlatego że działał w PSL-u. I w tym zakresie, jeżeli pan ma jakieś też nawet z własnej rodziny doświadczenie, to bardzo proszę o przekazanie tych sygnałów i ja też i w ramach działania krajowego i lokalnego będę wspierał upamiętnienie tych osób, które po wojnie walczyły o Polskę. Jeśli chodzi o sprawę już takich decyzji politycznych, no to tutaj każdy podejmuje decyzję we własnym sumieniu, we własnym biorąc pod uwagę własne doświadczenie życiowe i wybiera tych, którzy w jego przekonaniu będą najlepiej reprezentowali interesy środowiska, w którym żyjemy. No, taka jest istota demokracji i myślę, że jeżeli tutaj ludzie na terenie gminy Iłów wybierają członków PSL-u do Rady Gminy, potem tutaj do zarządzania gminą, to znaczy, że doceniają ich pracowitość i gospodarność i umiejętność organizowania tych wspólnych spraw, bo tu nikt nikogo przy głosowaniu przy urnie nie zmusza, żeby tam krzyżyk postawił w tym czy innym miejscu, więc podejmujmy te decyzje, oceniając właśnie sprawy, ale rzeczowo i uczciwie, bo ja się spotykam nie pierwszy raz i tu ubolewam, być może pan jest źle poinformowany, ale jeżeli chodzi o kontrakt na gaz, to ja nie podpisywałem żadnej ceny gazu. Ja tylko robiłem jedno uzgodnienie, bo jak wypadła spółka taka Rosłuk Energo, bo Ukraina ją zablokowała, która dostarczała na 10 miliardów gazu, dostarczała 3,5 miliarda gazu, to tylko doprowadziłem do tego, żeby te dostawy do Polski były kontynuowane i do 22 roku ten kontrakt się kończy. Natomiast cenę gazu, proszę pana, to być może pana koledzy dlatego tak obrabiają mi pióra, że sami w tej sprawie napsuli. Bo cenę gazu o 10% podwyższył kontrakt podpisany za czasów ministra Jasińskiego, który napisał do negocjujących wtedy w Moskwie prezesów PGNiG, że nie zapoznał się z tym, ale akceptuje ze względu na bezpieczeństwo państwa. Ja rozumiem to, no bo był przyciśnięty przez Gazprom pod ścianę i wtedy w 2006 roku nie było może innego wyjścia, ale bardzo bym prosił, przestańcie mi przypisywać coś, co pana koledzy zrobili, bo podwyższenie ceny gazu i podpisanie tej ceny gazu to było w 2006 roku. A niestety ja to widzę, że jest powtarzane, tak powtarzane, powtarzane i to się przykleja, bo jeżeli ktoś na miejscu nie może tego wyprostować. Ja przekazałem panu premierowi Kaczyńskiemu te dokumenty dotyczące tej transakcji i nic się w tej sprawie nie wypowiedział. Nie powiedział, że tam miał jakieś problemy, czy że nie wiedział. Bo na pismach, które były, informacja o tym od ministra skarbu poszła i do prezydenta, i do premiera w tamtym czasie. Także to jeżeli chodzi o sprawy gazu, żebyśmy nie posługiwali się nieprawdą. Co do prawa łowieckiego, własności i tak dalej.
Owszem, w wielu krajach Europy jest tak, że zwierzyna polna jest jakby pod własnością właściciela gruntu. Tylko to doprowadziło do tego, że tej zwierzyny polnej w Niemczech, we Francji nie ma. Bo ją po prostu wystrzelano. W Polsce na razie obowiązuje taki system i jeżeli Państwo patrzą na te rozwiązania, to ze strony PSL-u bardzo mocno naciskamy, żeby skończyć z tym problemem szkód łowieckich, żeby tym się zajmowało państwo. To dotyczy kilku, kilkunastu milionów złotych w skali roku. To kupimy jeden transporter albo jednego leoparda mniej i się załatwi wszystkie szkody łowieckie. To można zrobić. Natomiast sam system myślę, że nie jest taki zły, bo on nie dopuszcza do tego, żeby zwierzyna łowna została wybita tak do spodu bez żadnego zahamowania. I warto też, żebyście Państwo w tych sprawach, tutaj jako osoby mieszkające na terenie, też się tym interesowali, w tych kołach łowieckich też jako radni, ale może także jako członkowie też uczestniczyli, żeby tym gospodarowaniem tymi zasobami wspólnymi też uczestniczyć, bo to poza wszystkim, tak już mówiąc od strony jeszcze innego wymiaru tego łowiectwa, jak przyjdzie do jakiejś rozróby czy zamieszania, to ci ludzie, którzy są obeznani z bronią, bo dzisiaj nie ma wojskowej, obowiązkowego tego poboru do wojska, to takich ludzi, którzy są obeznani z bronią, będzie też potrzeba, jakby co do czego doszło, bo widzimy teraz, co się dzieje z tymi uchodźcami i na przykład Węgrzy zrezygnowali z poboru i dzisiaj nie mają wojska, żeby zaprowadzić porządek. Niemcy się otworzyły, witają uchodźców i dzisiaj im brakuje zasobów, żeby sobie z tym wszystkim poradzić. To pokazuje też, że tak jak u nas działają na przykład straże pożarne w zakresie ochrony ludności, to działa dobrze. Ale jeżeli mówimy o tym zjawisku dzisiaj, to zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj na terenie gminy czy powiatu jeszcze tam nikt pewnie żadnego imigranta czy uchodźcy nie widział. Więc to bardziej jest problem taki emocjonalny niż rzeczywisty. Ale jeżeli Europa tego nie ogarnie w taki sposób zorganizowany, to będą rzeczywiście kłopoty i trzeba to zrobić w sposób taki, żeby te problemy były organizacyjnie, sprawnie i skutecznie zrobione. Amerykanie na granicy się nie patyczkują. Jak ktoś nie ma dokumentów, nie przekroczy granicy amerykańskiej. Tam nie ma dyskusji. Jak przekracza dzisiaj ktoś granicę amerykańską, nawet jak ma wizę, to na granicy zostawia odciski palców. On się nie zgubi nigdzie tam, że zniknie po prostu, czy wyrzuci dokument.
To są tego typu rozwiązania, które inne kraje zrealizowały w sposób bardzo stanowczy, skuteczny i biorąc pod uwagę jedno proste kryterium, to znaczy bezpieczeństwo, interes własnego kraju jest na pierwszym miejscu. To się da zrobić, ale trzeba to zrobić w sposób zorganizowany i sprawny, żeby tego typu działania nie były żywiołowe i chaotyczne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytanie do pana premiera. Aha, bardzo proszę. Radna.
Ja jeszcze raz do tego samego tematu wrócę, może pan się lepiej z tym orientuje. Chodzi o to szacowanie i jaką drogę pan widzi dla rolników, w jaki sposób oni mogliby zasygnalizować, że coś jest nie tak z tym szacowaniem.
Proszę Państwa, jest taka rzecz, mnie tutaj nie?
Tak tylko. Dziękuję.
Tam mamy znaki przestrzegania bagażnika, jak jechać, ile przy Moja córka uderzyła w dzika, to da sobie i już znak się zaczął.
Szanowni Państwo, oczywiście z tym szacowaniem jest problem. Doświadczyłem tego, można powiedzieć, osobiście, bo mój brat Piotrek prowadzi na terenie gminy Rybno i gminy Młodzieszyn gospodarstwo i mieliśmy podobny problem z szacowaniem i to w zeszłym roku i w tym czarnej porzeczki.
Samochód bagażnika partnera, maska, błotnik, dzień dobry, jechała skrzyżowanie, dopiero przyjechała. Drugi samochód partnera.
Problem jest taki, że często to szacowanie albo odbywa się zbyt późno, kiedy już nawet nie ma owocu i przyjeżdżają przedstawiciele Agencji Rynku Rolnego, wtedy dobrze pamiętam, no patrzą, że już na tych krzakach nic nie zostało, a to jest 3 miesiące czy 4 po zbiorach.
Też samochód poduszka. Tam mają przyjechał z takiej czasu Szkody, no cena kilkanaście tysięcy, ale pieniędzy będzie lasach, bagażnika będzie I dlaczego przy lasach się nie postawi, nie będzie odszkodowań I urzędnik będzie na wygłaźnianie.
No i oczywiście jest tutaj duży problem i problem, który należałoby rozwiązać. Oczywiście nie chcę się w tej kwestii wypowiadać, bo ja zawsze biorę odpowiedzialność za to, co wykonuję.
To jest nierozwiązane w tym. Teraz wypadek na samochód partnera jechała, urzędnik stosował ale samochód zniszczony i samochód I dlatego tytułu odszkodowania.
Jestem radnym województwa mazowieckiego i województwo mazowieckie jako radny nie mam żadnego wpływu na działanie służb centralnych, w tym przypadku Agencji Rynku Rolnego, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji, czy pracowników nawet z Agencji Nieruchomości Rolnych, którzy są delegowani.
Mówię, przy lasach postawić znak.
Ja mogę powiedzieć, że my wystosowaliśmy tylko taki apel, ażeby no, naprawdę Ministerstwo Rolnictwa tym problemem mocno się zajęło, żeby agencje to szacowały i wychodziły naprzeciw.
Od Leszna jechała, podjechała do Legionowa kazał. Wolno położyć. Cały przód. Jechała ta
Teraz obecnie jest to dopracowywane, bo po tych wielu apelach, prośbach rolników, którzy mówią, że ze względu na przykład na to, że posiadają bydło, ta pomoc, mogą być wyłączeni z tej pomocy, no to jest to ogromny problem.
Świadom nie trafił. A znak tam stoi ale jak jechać, to światło widać wszystkie żeby a tam postawić przy drodze.
No, ja nie będę tutaj czarował i nie będę mówił rzeczy niestworzonych.
Także idzie pojazd, to są przy lasach.
Ja zawsze mówię konkretnie i staram się być taki w swoim działaniu.
Tam nic nie idzie, a
Nie będę mówił, że
jeszcze to było deszczowe, godzina 17, trudno jak córka to był ciemny dzień, światło żona nie ma czasu, pojechała koloną, z dziećmi jechała.
zrobiłem coś w tej mierze, czy nie zrobiłem. Po prostu nie mam na to wpływu. Ze swojej strony mówię, że jest to w pełni uzasadnione. Dwa, przeżyłem to z bratem swoim na własnej skórze. Wszyscy wiemy, jaka była sytuacja od 2 lat na rynku czarnej porzeczki po 40 groszy. Mamy 20 hektarów tej czarnej porzeczki, trochę zbóż i no wiemy, że jest trudno. I tutaj podstawowe zadanie, jakie bym sobie stawiał, to jest no jednak wrócenie trochę do mocnej państwowości w rolnictwie i do tego, o czym ja często rozmawiam z mieszkańcami wsi. Nie chodzi o to, żeby te dopłaty i te środki na wieś płynęły. Chodzi o to, żeby była opłacalność w rolnictwie. I to jest podstawowy temat, który też sobie stawiam za jakiś taki punkt honoru i odniesienia, jeżeli byłoby mi dane w tym polskim parlamencie zasiadać.
I myślę, że tyle. No, nie chcę tutaj rozwijać tematu, bo no, to ja tak trochę wynika z mojego wykształcenia jako prawnik, że albo mam ku czemuś kompetencje i mogę zadziałać, albo nie mam, więc niestety nie mam na to wpływu.
Dziękuję bardzo. Jeśli pozwolicie, zamknę dyskusję. Przejdziemy do punktu następnego. Proszę przewodniczącego Komisji Zdrowia, Oświaty, Kultury, Sportu i Opieki Społecznej.